Witam ponownie. Postanowiłem zamówić nową maszynkę od Chińczyków, żeby zobaczyć, co oni ciekawego mogą zaproponować. Znalazłem coś takiego. Kopia chyba Cheyenne Thunder. Tak mi się wydaje. Wygląda to naprawdę ładnie, solidnie zrobiona. Pytanie tylko, jak będzie działać. Koszt takiej maszynki to 80 zł. Do maszynki dali kilka kartridży, zasilacz, <clears throat> jakiś taki mały i stópkę. Czyli praktycznie cały zestaw, wszystko co potrzebujemy do dziarania. Mamy tu też opcję regulowania wysuwu igły, nie wiem, czy widać. Całkiem sympatyczna. Działa w miarę cicho w porównaniu do tych moich poprzednich nabytków chińskich. No zobaczymy, co to potrafi, bo wygląda naprawdę solidnie. W następnym filmie zobaczymy, co to potrafi, jak coś tam podziaram trochę.